Cześć, witajcie, z tej strony Damian z kanału Eksploratorzy Dolnego Śląska. Eee, witam Was ten wigilijny poranek. Eee, jak co roku e, nagrywam dla Was materiał e, taki z życzeniami e, na te święta, które dzisiaj się zaczynają. Tak więc zanim wieczorem usiądziecie do wigilijnego stołu, chciałbym Wam życzyć wszystkiego dobrego. E, przede wszystkim zdrowia, bo to jest w tych obecnych czasach chyba najważniejsze. I cóż, no i wszystkiego tego, czego sobie zamarzycie i jakie tam macie e, plany podjęte jeszcze w końcówce tego roku. Od razu też składam Wam życzenia noworoczne, czyli wszystkiego dobrego, wszelkiej pomyślności, realizacji planów w nowym roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Niech Wam się spełnia tam, co sobie zaplanowaliście. Jeżeli macie jakieś tam noworoczne postanowienia, no to e, trzymam kciuki za ich realizację. Ja zastanawiam się swoją drogą nad rzuceniem palenia, także też mam swoje jakieś tutaj, prawda, plany. No i cóż, e, jeżeli chodzi o plany na ten rok, to jeszcze w tym roku zobaczycie e, na koniec materiał podsumowujący tak zdjęciowo ten rok pod względem eksploracji i w przyszłym roku już od stycznia startujemy z powrotem z materiałami eksploracyjnymi, bo grudzień jest takim swoistym przerywnikiem od ciągłości tych materiałów, tak żeby się troszeczkę od nich odpoczęli, a ja miałbym, a ja żebym miał więcej czasu, żeby je zmontować. Także w przyszłym roku nic nie ulega zmianie na kanale. Nadal będą pojawiały się materiały eksploracyjne. Mam nadzieję, że uda mi się wystartować z jeszcze jednym pomysłem materiałów takich stricte o miejscach, które już nie istnieją, ale o tym szerzej będę Was jeszcze informował. Zobaczymy, jak wyjdzie mi z realizacją tego pomysłu. Także ja nie przedłużam. Raz jeszcze życzę Wam wszystkiego dobrego, wszelkiej pomyślności i miłego wieczoru w rodzinnym gronie. Wszystkiego co najlepsze i do zobaczenia na Waszych ekranach już całkiem niedługo. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Hej!